Cześć wszystkim, witam Was serdecznie w nowym filmie. Dzisiaj mam dla Was recenzję maskary, nowej maskary, która nazywa się Lash Sensational. Zaprosiła mnie do tej recenzji marka Maybelline i cały film właśnie będzie poświęcony tej nowej maskarze. Wygląda w ten sposób, takie blado-różowe opakowanie, bardzo ładne zresztą. Ok, może na sam początek dwa słowa o maskarze. Oprócz e, składu, samej formuły, tuszu do rzęs, niezwykle ważna w przypadku maskary jest jej szczoteczka. E, w przypadku tego tuszu nowego Lash Sensational mamy szczoteczkę dosyć śmieszną, bo wygiętą. Ta szczoteczka ma e, dwa rodzaje włosków, może wypustek, tak to nazwijmy. Z jednej strony, tutaj e, od wewnątrz, mamy takie niewielkie, ale bardzo jest ich dużo, jest, bardzo są umieszczone mm, blisko obok siebie, króciutkie wypustki, które podczas malowania mają wpływ na gęstość naszych rzęs. Po drugiej zaś stronie mamy wypustki dłuższe, które mają rzęsy wydłużać, przynajmniej w moim odczuciu e, takie jest ich zadanie. Sam ten wygięty kształt tej szczoteczki jest całkiem fajny, podczas makijażu e, ładnie rozdziela rzęsy. Dla mnie, tak jak mówiłam Wam już kiedyś, rzęsy dobrze umalowane to rzęsy rozdzielone, to rzęsy nieposklejane i ta szczoteczka bardzo dobrze właśnie rzęsy rozczesuje. Poza tym, że em, bardzo ładnie skupia się przy linii rzęs, unosi je troszeczkę i zagęszcza maksymalnie, to jeszcze tą drugą końcówką, tą drugą stroną możemy te rzęsy troszeczkę wydłużyć. Używam tej maskary od dwóch tygodni. Nie zauważyłam, żeby się osypywała, żeby się ciężko zmywała, bo czasami maskary bardzo trwałe po prostu jest ciężko zmyć. Tą maskarę ja zmywam płynem micelarnym i takim troszeczkę o tłustszej konsystencji i nie mam z tym żadnego problemu, ale poza tym maskara trzyma się na rzęsach i jeśli użyjecie wcześniej jeszcze zalotki, żeby te rzęsy unieść, to ten efekt uniesienia trzyma się. To jakie są aspekty zjawiskowego makijażu? Dla mnie oprócz e, idealnej skóry, jeżeli takiej nie posiadamy, to po prostu dobrze dobrany podkład. Jest to niewątpliwie wachlarz rzęs, czyli dobrze podkreślone oko, z naturalnie, ale podkreślonymi rzęsami. Tak jak dobrze wiecie, zresztą każdy z nas to przechodzi, e, rzęsy potrafią zmienić wygląd twarzy. Bez rzęs czujemy się nago, bez rzęs wyglądamy, e, jakby to oko w ogóle było jakieś takie nie, dziwne, e, więc dobra maskara to jest klucz po prostu, jeżeli chodzi o makijaż. No dobra, zobaczmy teraz na żywo, czy poczujemy się zjawiskowo, używając właśnie tego nowego tuszu Lash Sensational. Zobaczycie, jak na żywo wygląda makijaż, zobaczycie, jak na żywo zachowuje się ten tusz na rzęsach. Makijaż oka zaczynam od takiego triku, żeby po prostu powiększyć nam te rzęsy, żeby też powiększyć troszeczkę oko, przez co idzie też spojrzenie. Maluję miękką kredką delikatną kreskę nad górną powieką, ale taką dosłownie wchodzącą w obręb linii rzęs. Możecie też zaznaczyć linię wodną na górze, jeżeli nie macie z tym problemu.
Wtedy nam się automatycznie oko otworzy, będzie wyglądać na większe, no i przez to rzęsy też będą wyglądać na gęstsze i dłuższe, bardziej wyraźne po prostu. Możecie później tą kredkę delikatnie zblendować czarnym cieniem lub rozdymić pędzlem jakimś takim puchatym. Wtedy ta kredka będzie mało widoczna, kreska będzie bardzo subtelna, ale te rzęsy jednak zostaną troszeczkę zaznaczone. Sam makijaż maskarą zaczynam od skupienia się tak naprawdę przy linii rzęs. Mocno wciskam ten tusz właśnie tutaj przy nasadzie rzęs, żeby je unieść, żeby je pogrubić. I maluję rzęsy, tak jak Wam mówiłam wcześniej, w trzech kierunkach. Do góry, na bok, do zewnętrznego kącika i do wewnętrznego kącika, tworząc taki wachlarz. Tutaj widzicie przed i po tak naprawdę, czyli oko po użyciu maskary i oko bez niczego. Jeżeli lubicie mocniejsze rzęsy, możecie stopniować efekt pogrubienia rzęs. Jeżeli nałożycie troszeczkę więcej tej maskary, to rzeczywiście można jeszcze te rzęsy bardziej pogrubić, bardziej wydłużyć. Jeżeli nie potrzebujecie tak, takiego efektu, czyli na przykład um, używacie maskary na co dzień, wystarczy tylko przeciągnąć delikatnie kilka razy, żeby uzyskać efekt delikatniejszy, ale jest możliwość takiego stopniowania właśnie tego efektu, czyli stopniowania produktu tak naprawdę. Na sam koniec mam dla Was propozycję konkursu, który organizuję na swojej stronie facebookowej marka Maybelline Polska. Musicie tam zostawić tak naprawdę komentarz, kiedy czujemy się zjawiskowo, kiedy Wy czujecie się zjawiskowo. Do wygrania są zestawy kosmetyków Maybelline. Mam nadzieję, że każdemu się przydadzą, więc zachęcam do klikania i do wzięcia udziału. Zresztą link znajdziecie w opisie na dole. Jeżeli chodzi o recenzję, to już jest to wszystko. Widzimy się w kolejnych filmach makijażowych i pa pa!